W Ustce doszło do tragedii, która stawia trudne pytanie. Jak to możliwe, że człowiek odpowiedzialny za bezpieczeństwo najważniejszych osób w państwie wraca do domu i rozgrywa się dramat? Chodzi o funkcjonariusza S O P, majora Piotra K., który podczas rodzinnego urlopu miał zaatakować bliskich nożem. Zginęła jego czteroletnia córka, a kilka osób zostało rannych. Pirotechnicy sprawdzają pojazdy, budynki i teren pod kątem zagrożeń, kontrolują bagaże i reagują, gdy liczą się sekundy. Informatorzy podkreślają, że ten wydział blisko współpracuje z ochroną bezpośrednią prezydenta i premiera, a zabezpieczenia obejmują także wyjazdy zagraniczne. M S W I A uruchomiło czynności sprawdzające, w tym analizę badań okresowych. Podano, że w październiku funkcjonariusz przeszedł badania, także psychologiczne, i został dopuszczony do służby, a teraz jest zawieszony i ruszyła procedura usunięcia. W praktyce ta historia pokazuje, jak ważne są realne mechanizmy wczesnego wychwytywania kryzysu, nie tylko papierowe testy. Jeśli czujesz, że stres w domu lub w pracy zaczyna cię przerastać, reaguj wcześniej. Rozmowa z bliską osobą, lekarzem lub psychologiem to nie słabość, tylko hamulec bezpieczeństwa. W Europie coraz częściej mówi się o higienie psychicznej w zawodach wysokiego napięcia, bo presja, zmęczenie i wypalenie nie pytają o stanowisko. Jeśli chcesz więcej takich spokojnych analiz bez sensacji, zasubskrybuj kanał i włącz dzwoneczek.